Cześć kochani, dzisiaj mam dla was dość popularny ostatnimi czasy na YouTubie filmik, czyli unhaul. Niedawno widzieliście book haul, więc trzeba zrobić miejsce dla tych książek na mojej biblioteczce i paru się pozbyć. Przez pozbycie się rozumiem oddanie ich moim rodzicom, albo może parę z tych książek znajdzie miejsce u was, zobaczymy. Ponieważ oni po prostu biorą je nad morze i tam sobie je czytają, albo ich znajomi czytają, albo ktoś ze wsi czyta, jakkolwiek, cokolwiek mogą sobie z nimi robić. Jak pewnie wiecie, nieraz jest tak, że książkoholicy więcej kupują niż czytają i ze mną jest tak zawsze, a szczególnie ostatnio, ponieważ nie mogę tyle czytać, ile bym chciała, ponieważ moje oczy szwankują i je muszę troszkę podleczyć, żeby właśnie więcej spędzać czasu przed kartkami, ale to może nie jest ten temat. I właśnie dlatego parę książek, które wam zaraz pokażę, już są przeze mnie przeczytane i po prostu mi się nie podobały, a parę z nich nawet nie czytałam, ale wiem, że po prostu to nie jest mój temat. Może kiedyś się tym interesowałam, ale na dzień dzisiejszy po prostu mnie to nie interesuje, więc może nie będę dłużej przedłużać, tylko zaczynamy, ponieważ stosik jest dość duży. Pierwsza książka to Mapa Trzech Mędrców i ja ją między innymi chcę oddać, dlatego że mój tato ją czytał i mówił, że jest średnia, a mój tato jest bardzo krytyczny w stosunku do książek. Naprawdę powiem wam, że to jest taki snob trochę literacki i tutaj jest napisane, że to jest emocjonujący thriller, największy, emoc- najbardziej emocjonujący thriller od czasu Kodu Leonardo da Vinci. No nie wiem, koktajl kryminału, thrillera historycznego i powieści przygodowej. Niby spoko, ale no i skoro mój tatuś mówi, że nie fajne, no to ja mu zaufam. Kolejna książka to Wierna. Nie wiem dlaczego mam trzeci tom, a dwóch pozostałych nie mam. Pewnie komuś pożyczyłam. I powiem wam, że ja nie lubię trylogii niezgodnej. Dla mnie to jest słabe i słyszałam, że w ogóle filmu nie będzie. Więc jeżeli ktoś z was nie czytał książek, ale oglądał filmy i mu się podobało i chce się dowiedzieć, jak to się skończy, to mogę komuś wysłać tą właśnie Wierną. Tylko ostrzegam, że ona jest w takim średnim stanie. Nie wiem, co ona przeszła, ale ewidentnie była na jakiejś wojnie, bo naprawdę nie jest dobrze. Teraz mamy trzy książki od jednej autorki, czyli Ewi Ainsworth i to jest Krzywda, siedem dni oraz Zadłużenie. To jest bardzo fajna pisarka. Krzywdę recenzowałam na kanale i naprawdę mi się podobała. Tylko to jest lektura dla troszkę młodszych ludzi, dla troszkę takich, no po prostu młodzieży. Ona opowiada o trudnych tematach, które są trochę takimi tematami tabu. Bardzo fajnie je przedstawia i po prostu podejrzewam, że dam je mojej kuzynce, bo ona ostatnio w takich książkach się lubuje, a dla mnie to po prostu jest już takie normalne, znaczy to, żeby nie było, że jestem jakaś mało wrażliwa czy coś takiego, ale po prostu ja wiem już o tych rzeczach, a ona może się tego czegoś ciekawego dowiedzieć. Kolejna książka to The Call i po prostu ta książka tutaj trafiła, bo ja nie mam pierwszej części, nie czytałam pierwszej części i jakoś tak powiem wam, że Nie pajam się miłością, żeby to zrobić. Kolejna książka to też trzecia część sagi. To jest Saga Ognia i Wody, Mroczny Przypływ. I chodzi o to, że ja tą książkę dostałam w tej takiej paczce, gdy wygraliśmy dodatkowe zadanie w grze o BookTube. To jest trzecia część, więc no ja nie mam dwóch poprzednich. I gdyby to była pierwsza, to dałabym ją po prostu Karę Kombok, bo ona jest syreną, ale że to nie jest pierwsza część. Jeżeli ktoś z Was poszukuje tej książki i chce tą książkę, to piszcie do mnie. Powiem Wam tylko tak z ciekawości, że jest bardzo ciężka. Ona ma tylko czterysta jedenaście stron, jest na białym, grubym papierze i naprawdę bicki można robić. Filmik o tkankach również znajdziecie na moim kanale. Dla mnie ta książka była ok, ale po prostu ja już ją przeczytałam, cała moja rodzina ją przeczytała, więc ona po prostu idzie, bo jakoś to nie jest książka, do której będę wracała z wielką miłością, ale była ok. I jeszcze jedna książka, czyli Szalone życie wampira. To jest chyba książka, która pamięta moje czasy w ogóle gimnazjum albo liceum. Kosztowała siedem złotych, jak widzicie, i nie mój target. I to chyba wystarczy. Kolejna książka to Sekret Potęga Młodości. I ja tą książkę kupiłam, bo chciałam coś zmienić w swoim życiu. Wiecie, są takie dni, kiedy coś chcemy zrobić, ale przeczytałam ją do połowy i nic we mnie się nie zmieniło, więc stwierdzam, że do mnie po prostu nie trafia, ale może do kogoś innego trafi, więc ląduje na tej małej kupce. I kolejną książką jest Blackout i ta książka jest w strasznym stanie, bo w ogóle mój tato jak czyta, to strasznie niszczy książki. Ja nieraz mu mówiłam, że nie może tego robić, ale on naprawdę niszczy książki, dlatego ja już mu takich książek, które są mi bliskie, nie daję. I ja tą książkę przeczytałam chyba do trzysetnej strony, chyba tak, i średnio mi się podobała, chociaż chłopak mojej przyjaciółki bardzo lubi tego pisarza i mówi, że ta książka jest naprawdę dobra. A ja uważam, że jest średnia i nie wiem, co mam teraz robić. To jest taki wewnętrzny dysonans. Pozdrawiam bardzo te osoby. Pewnie nawet nie wiecie, że ja o was mówię, ale no napiszę wam, <laughs> jak pójdzie ten filmik. I nie wiem, w sumie ta książka w ogóle mnie ciekawi, ale skoro mówi, że dobra, to może jednak mnie będzie ciekawiła, nie wiem, to jest taki bardzo problematyczny moment. I kolejna <laughs> książka jest książką, która była jedną z książek żenady w mojej młodości, czyli Wybrana od pani P C Cast i Christian Cast. I chodzi tutaj o to, że po prostu to jest ta książka, z której ja się tak śmiałam, kiedy byłam młoda. Kupowałam ją tak naprawdę, żeby się troszkę pośmiać z koleżanką i to jest chyba pierwszy tom, czy nie? Czy może jednak nie? Nie, to nie jest pierwszy tom. To jest jakiś jeden z kolei. Nie wiem, dlaczego nie mam pierwszego, bo pierwszy to jest chyba naznaczona. Jeżeli ktoś chciałby tę książkę, to też mogę wysłać. Ona jest w takim nawet spoko stanie, więc piszcie, chociaż ja nie polecam. Kolejna pozycja to będzie cała seria Kroniki Jaru. Po prostu uważam, że to nie jest mój content. Uwielbiam tą okładkę, jest taka piękna, zrobiła ją Tojko, jest prześliczna. I tutaj mamy jednorożca. Słuchajcie, o tutaj mamy Po prostu nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest cudowna. Ale ja tę książkę zachowam, ponieważ moja chrześnica niedługo będzie w wieku, w którym będzie już się uczyła czytać. Ona bardzo lubi, jak ktoś jej czyta i mam nadzieję, że sama też będzie bardzo lubiła czytać. I po prostu wtedy jej dam tą całą serię, ona jest piękna i właśnie będzie idealna dla niej. A słyszałam, że dla młodszych czytelników jest na bardzo, naprawdę bardzo dobra i bardzo dużo takich osób ją lubi. Kolejna pozycja jest jednym chyba z największych zaskoczeń tego unhaulu i to jest Illuminae, ponieważ ja bardzo chciałam tą książkę przeczytać, ale później dowiedziałam się, że druga i trzecia część jest bardzo średnia i w sumie skoro wiem, że tamte książki są średnie, to nie chce mi się czytać tej, chociaż chyba ją po prostu zawiozę nad morze do rodziców i kiedyś jak będzie mi się tam nudziło, to może ją przeczytam, zobaczymy, bo ciekawi mnie sama koncepcja tej książki, ale ona jest gruba i duża i nie wiem, czy mi się po prostu chce ją czytać i ciężka też jest, więc jeżeli ktoś ma ochotę na bicki, to w jednej ręce ta książka o syrenach, w drugich Illuminae i będziecie pakować. Kolejna książka to dość niedawna premiera, czyli Dzieci krwi i kości, jedno z moich największych rozczarowań tego roku. To ewidentnie jedzie właśnie do moich rodziców, chociaż bardzo mi się podoba ta okładka, niestety to coś w środku nie przypadło mi do gustu i po prostu nie będę czytała już drugiego tomu, a o tej książce chciałabym zapomnieć. Teraz będzie książka, którą się kocha albo której się nienawidzi, czyli After Ocal mnie. To jest trzecia część. Słuchajcie i zobaczcie, ile ja tego przeczytałam. Ja naprawdę chciałam dać szansę tej historii. Ja przeczytałam, moi drodzy, tej książki sześćset piętnaście jeden stron i stwierdziłam, że już więcej nie dam rady, że i tak już moje katusze były dość długie i że muszę to zakończyć. Dlatego w ogóle, jeżeli ktoś ma ochotę na After i potrzebuje trzeciej części, to też dajcie znać, bo mogę komuś wysłać, bo nie ma sensu tego sprzedawać. Stan jest taki nawet spoko. Tutaj ta książka jest w ogóle średnio wydana, bo brzegi są źle wycięte, tutaj w ogóle jest niewycięte, ja nie wiem, o co chodzi. Troszkę takie to jest dziwne. I kolejna książka jest pod redakcją pana George'a R R Martina, czyli Dzikie Karty. Ja tej książki przeczytałam chyba połowę i niezbyt przypadła mi do gustu. Znaczy sam pomysł spoko, ale nie podobał mi się w ogóle tak jakby styl pisania oraz tempo akcji i dlatego postanowiłam, że nie będzie po prostu już dłużej na mojej półce, ponieważ ja już, już chyba po nią nigdy więcej nie sięgnę. Zobaczymy, ale wydaje mi się, że to już koniec z tą serią. Czekam na grę o tron, panie Martin, a nie jakieś dzikie karty mi tu redagujesz. Tylko zabieraj się za grę o tron. Teraz pora na dwie książki tego samego autora i jedna z nich moim zdaniem była całkiem okej, a druga była po prostu nudna. Pierwsza z nich to Dawca i właśnie ta książka moim zdaniem ma fajny pomysł. Historia jest dość przewidywalna, ale jeżeli chodzi o sam pomysł, sam styl, to całkiem okej.
A Skrawki błękitu jest to książka, której prawie w ogóle nie pamiętam. Wiem, że tam chodziło o jakiś kolor tkanin, jakieś chyba pamięć w tych tkaninach. Ja dobrze nie pamiętam, bo po prostu mnie troszkę zanudziła. Tutaj było za mało tempa, za mało akcji, jak na książki w tym stylu, jak na książki młodzieżowe, więc te książki też lecą na kupkę do oddania. I tu mamy już kolejną pozycję i są to Wyznania gejszy w wydaniu kieszonkowym. Jak wiecie z mojego book haulu, który niedawno się pojawił, ja kupiłam sobie tą książkę, którą uwielbiam, kocham, wielbię w wydaniu normalnym i to kieszonkowe już nie jest mi potrzebne, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to piszcie, to mogę komuś wysłać. W stanie średnim, ponieważ ja ją czytałam, nawet ma wygięte brzegi, więc jeżeli komuś to nie przeszkadza, to mogę wysłać, a jak komuś przeszkadza, to po prostu idzie do moich rodziców. Kolejna książka to Zostań, jeśli kochasz, Gayle Forman. Nawet spoko, ale szału nie było. Nie mam ochoty przeczytać kolejnych części, bo po prostu nie porwała mnie aż tak. Film też jest spoko, jeżeli ktoś się mnie zapyta, ale no szału nie było. Fajne, że było o muzyce, ale mnie nie porwała. I kolejna książka, którą powinnam już dawno wyrzucić ze swojej biblioteczki, to jest Początek Dana Browna. Jak wiecie, najgorsza książka tamtego roku moim zdaniem to jest po prostu pomyłka. Wolałabym o niej zapomnieć. Nie uważam, że Dan Brown pisze w jakiś cudowny, genialny sposób, a jego książki są moimi ulubionymi, po prostu są bardzo rozrywkowe. Ja czasami lubię poczytać takie pozycje, ale początek nie dość, że spoileruje mysz i ludzie, to jeszcze jest po prostu słabe i nieprzemyślane, chociaż pomysł jest całkiem w porządku. I to było na tyle, jeżeli chodzi o mój unhaul. I mam nadzieję, że ktoś z Was się zgłosi po te książki, właśnie one wszystkie spadły, no ale dobra. Ponieważ no ja ich już nie chcę, nie potrzebuję, jak nie, to po prostu pojadą w inne miejsce, znajdą inny dom, na pewno nie będzie coś takiego, że zostaną zapomniane. Dziękuję Wam bardzo, dajcie znać, jeżeli czytaliście jakąś z tych książek i co o niej myślicie. Życzę Wam miłego tygodnia, miłego weekendu. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.